Nowa Generacja to działające od kilku miesięcy koło Platformy Obywatelskiej. Nowosądeccy członkowie formacji swoje plany na najbliższą przyszłość ogłosili w trakcie konferencji prasowej, a będą się one koncentrować na przygotowaniu specjalnego programu. Posłużą temu m.in. ankiety dostępne zarówno w formie papierowej, jak i online, które będą wypełniać mieszkańcy Nowego Sącza.
Ankiety są dostępne od dzisiaj na naszych stronach internetowych, w social mediach. Natomiast będziemy też ankietować mieszkańców w weekendy w różnych miejscach Nowego Sącza. O tych szczegółach pewnie za chwileczkę powiedzą koleżanki i koledzy.
Ankieta ma być kluczowa dla stworzenia dobrej wizji Nowego Sącza, tak przekonują członkowie koła Nowej Generacji, którzy chcą dążyć do zrównoważonego rozwoju oraz poprawy życia mieszkańców miasta. Dlatego ankieta jest złożona z kilku zasadniczych pytań.
Ankieta, którą omawiamy, składa się z kilku zasadniczych pytań, takich jak jakie obszary rozwoju miasta uważają Państwo za najbardziej istotne i które chcą Państwo, żebyśmy poruszyli w najbliższej perspektywie lat. Kolejne pytanie odnosi się do trzech głównych problemów społecznych, jakie mogą występować na terenie miasta.
Pytania będą również dotyczyć mocnych i słabych stron Nowego Sącza. Po zakończeniu etapu ankietowania Nowa Generacja planuje organizację spotkań z mieszkańcami na poszczególnych osiedlach.
Chcemy zorganizować spotkania otwarte na osiedlach w Nowym Sączu, gdzie mam nadzieję, że będzie prowadzona ożywiona dyskusja z mieszkańcami. Przedstawimy nasze wyniki, nasze analizy i podczas tych spotkań będziemy mogli przedstawić nasze rozwiązania, propozycje, które mamy nadzieję, że uzyskają poparcie większości mieszkańców w Nowym Sączu.
Ankieta i spotkania z mieszkańcami mają na celu przygotowanie atrakcyjnego programu dla miasta, takiego, który sprawi, że młodzi ludzie będą chcieli w Nowym Sączu mieszkać, uczyć się, pracować i inwestować.
Każda opinia jest dla nas bardzo cenna i ważna. Bez względu, jakie są Państwa związki z miastem, liczymy po prostu tutaj na szczere wypowiedzi z Państwa strony, tutaj mieszkańców Nowego Sącza. To będzie też tutaj okazja jakby do poznania potrzeb i oczekiwań ze strony mieszkańców wobec przyszłych władz Nowego Sącza.
Nie ma natomiast jeszcze decyzji, czy partia wystawi swojego kandydata na prezydenta Nowego Sącza.
Ta decyzja jest jeszcze przed nami, natomiast nie mówimy nie. To zobaczymy, jak zapadną decyzje po prostu bliżej już wyborów samorządowych.
Poniedziałkowa konferencja prasowa była też okazją do zaproszenia mieszkańców miasta na spotkanie z parlamentarzystami Platformy Obywatelskiej. Już 15 maja Nowy Sącz odwiedzą Grzegorz Napieralski i Adam Szłapka. To moment, aby poważnie rozmawiać o tym, jak do kampanii się przygotować, bo te wybory, które przed nami, zdecydują o tym, jaka będzie Polska, przekonywał, zapraszając jednocześnie do udziału w spotkaniu Krzysztof Guc.
Należy zacząć bardzo poważnie rozmawiać o tym, jak do kampanii się przygotować, bo te wybory, które przed nami, wybory jesienią tego roku, to wybory tak naprawdę o bardzo ważnych sprawach. To wybory, które zdecydują o tym, Jaka będzie Polska? Czy będzie Polska demokratyczna? Czy będzie to Polska, która się będzie rozwijać? Czy będziemy schodzić na kurs znany z nieszczęśliwych scenariuszy w różnych krajach?
A spotkanie mieszkańców z parlamentarzystami Platformy Obywatelskiej odbędzie się 15 maja w restauracji Panorama o godzinie 17 i ma ono charakter otwarty.